Cześć wszystkim! Witamy Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj wyruszamy do winnicy Jaworek. A gdzie to dokładnie jest, to zobaczycie za chwileczkę.
Mamy przedostatni weekend września, pogoda jest naprawdę super, chociaż noce i poranki są już chłodne. Jeszcze nie wiemy, czy będziemy spali w kamperze, czy w hotelu tam w winnicy, ale to zaraz się okaże.
I zapraszamy Was do oglądania.
Dlatego zapraszamy do oglądania. Jesteśmy już na miejscu.
Tak jest, dojechaliśmy.
Musimy Meszona wyciągnąć. Wygląda super. Wzięliśmy ze sobą rowery. Pozwiedzamy okolice też na rowerach.
No, idziemy? Chodź. No i już. Już zadowolony? Dolnośląski szlak piwa i wina.
Super to wszystko wygląda. Zaraz zobaczymy, jak jest w środku.
Fajnie widać ten dom. Chodźmy jeszcze tutaj.
Beczki. Czekamy, Monia poszła. O, idzie Monia.
Tutaj mamy menu. Mamy sobie wybrać po jednej przystawce. Tu mamy zupę, danie główne i deser. Więc co wybierasz? My tak.
Zacz- zacznę od deseru. Ogólnie to my takich rzeczy nie jadamy, ale dzisiaj jest weekend, to sobie <laughs> dyspensę zrobimy.
Jasne. No. I pokój mamy numer cztery.
Mamy już pokój, jednak śpimy dzisiaj w hotelu, czy tam pensjonacie.
Więc idziemy po rzeczy.
Meszon będzie z nami spał. <laughs> Idziemy do auta po rzeczy i zaraz wam pokażemy, jak jest w środku.
Jaki sufit. Fajny, nie? <laughs> Ja się boję po takich schodach chodzić, jak są jakieś przezroczyste.
No patrzcie.
Łóżko jak w zamku.
Który?
Spoko. Fajna lampa.
Mamy większy pokój, ale niestety musielibyśmy sobie, <laughs> musielibyśmy przyjechać wtedy w listopadzie, bo już nie było wolnych pokoi.
No dobra, i takie spoko.
Ale akurat jest.
Jak ta łazienka? Łazienka jest większa od tego pokoju. <laughs> Ale patrz, jaka fajna, stylowa.
Pasuje chyba do tego miejsca, nie? Fajna, że się odepnął. A możemy się kawy napić, super.
Okno dachowe. Fajnie. Patrz, jakie okna na dole, tu, tu.
Widzę właśnie.
Fajnie, fajne biurko.
Ale bardzo ładnie.
Super, że to miejsce jest pet friendly, czyli możemy z psem tutaj zostać na noc w tym hotelu, pensjonacie. Idziemy teraz się przejść i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Spróbuj, jak smakuje. A tutaj mamy stary dworek. Dlatego tu jest.
Nasza już nie daje rady.
Musimy nieść myszonka. Myszonek ma problem z łapą. Dokładnie to nie wiemy, co tam się stało kiedyś. Bo myszonek to w ogóle pies ze schroniska. Mamy go już półtora roku. Ktoś mu kiedyś coś zrobił. Łapkę i teraz po jakimś takim większym spacerze zaczyna kuleć na przednią prawą łapkę. I musimy go nosić. <laughs> Byliśmy u weterynarza, ale weterynarz mówi, że coś jakieś ma zdeformowany mięsień. I że ktoś mu musiał coś wykrzywić łapę kiedyś, jak był mały.
Więc cóż, zostaje plecak, rower <laughs> i ręce.
I ręce.
Witam Państwa bardzo serdecznie w naszych winnicach. Ja się nazywam Jaworek, będę dzisiaj Państwa przewodnikiem. Opowiem troszkę o naszym założeniu, przybliżę proces powstawania wina, zaproszę do piwniczki, ale zanim zacznę opowiadać, to zaproszę Państwa do dezynfekcji. Pozwoliła na stworzenie takiego mocno zrównoważonego, ponieważ rocznikowo, a sama plantacja, od której wszystko się zaczęło, to tak.
Zdrówko. O, jakiegoś alchemika. <laughs> Fajne. Patrz jaki telewizor. Znaczy,
Telewizor, radio.
<laughs> radio. Wchodzimy do piwnicy. Zobaczymy, co tu ciekawego mają.
Dla nas najważniejszą częścią tej piwniczki to jest ta kapela tutaj z tyłu za Państwem, bo na tych półkach, na tych regałach leżakują wszystkie roczniki win, które do tej pory powstały.
No to jest to.
Rokrocznie odkładamy po kilka, kilkanaście butelek, archiwizujemy, przechowujemy, no i rokrocznie też otwieramy też takiej zewnętrznej ocenie sommelierskiej, enologicznej, bo chodzi nam o to, żeby poznać potencjał tego wina, jak ono się przechowuje, co się z nim dzieje.
No to zapas ładny tutaj mają. Nie.
No szczególnie czerwone wino jest bardzo wysoko oceniane przez enologów jako wino z dużym potencjałem.
To prawdziwe wino.
A jeszcze do niedawna te najstarsze roczniki otwierane były też w objętościowo porcji soku, identyczna porcja soku, w ciałach i no można tak powiedzieć, tylko że tu jest troszkę błąd, bo jak dwójniaka spojrzymy w encyklopedię, to tam jest dodatek wody, a my wody nie dodajemy, więc to jest ta innowacja, że nie mylimy z, z
A tam zimno, ale fajnie.
<laughs> To jest gnojek. Wchodzimy do pokoju, a Meszon sobie na łóżku <laughs> siedzi. Świnia. Meszon ma pampersa, tak by the way, żeby nie nasikał, bo on lubi sikać w nowych miejscach. Na szczęście w domu nie sika, ale <laughs> Meszon, ty jeszcze na łóżku stał, to jest menda.
Tutaj weszła.
Jesteśmy już przy stoliku. Patrzcie, ile mamy kieliszków. Będzie degustacja.
Czekamy na degustację.
To zdrówko. Pierwsze wino do degustacji. Teraz mamy wino miodowe z miodem lipowym. To zdrówko, zobaczymy, jak smakuje wino miodowe, jeszcze nigdy nie piliśmy.
Dobra.
Uuu, ale słodkie.
Au, ale
Jakby taki kompot z tego z suszu na Wigilię. A teraz po obiadu kolacji czas na rowery. Meszon, jesteś gotowy? Musieliśmy opakować Meszona, bo no śmiejecie się, <laughs> ale nam ostatnio się przeziębił, jak jechaliśmy, a teraz już jest wrzesień, jest trochę chłodno i go musieliśmy zapakować, żeby chłopak cały czas siedzi, a zimne powietrze na niego leci. Też daliśmy alufoxa tutaj, bo przez te szczeliny w tym koszyku wiklinowym wlatuje powietrze zimne i potem, a on już jest starszy chłopak, to już <laughs> potrzebuje takiego, tutaj ręcznikiem go okryliśmy, żeby się nam nie przeziębił, żeby nam się nie przeziębił.
potrzebuję dużo ciepła. <laughs>
A tutaj po drugiej stronie mamy e, te winnice tej winiarni. Dzisiaj już opuszczamy to cudowne miejsce. Naprawdę było przecudownie, dlatego polecamy to miejsce.
Bardzo, bardzo polecamy.
Jedzenie pyszne i w ogóle obsługa super. I samo miejsce ma w sobie urok. Jedziemy już do domu, po drodze może zatrzymamy się jeszcze gdzieś, jak będzie coś ciekawego, wszystko wam nagramy.
O,
Jesteśmy w Brzegu Dolnym. I patrzcie, ciekawostka.
kaczki tu na nas.
Nie dotyczy karmy z kaczkomatu, a tu pewnie był ten zakaz dokarmiania kaczek, za wyjątkiem karmy z kaczkomatu. Zaraz znajdziemy kaczkomat i dokarmimy kaczki. A te rybki super.
No, jesteśmy przy kaczkomacie.
Tutaj mamy kaczkomat, ale niestety kaczkomat jest pusty.
Pusty.
Kaczki wszystko zjadły. A tu znowu te rybki i kaczka, która dwie.
Chodźmy tu, idziemy przez mostek.
Ciekawe, co to za rybki są. Wyglądają jak jakieś goi albo coś. Ale ich jest tu pełno. Przyjeżdżaliśmy tutaj i zauważyliśmy to w zaroślach. Nie ma tu żadnej ścieżki do tego. Ale to jest chyba jakiś grobowiec. I tutaj są takie porozrzucane płyty. Patrzcie to. tysiąc osiemset czterdzieści siedem do tysiąc... Znaczy ktoś się urodził w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, tysiąc osiemset czterdziestym siódmym, a zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, a druga osoba w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym się urodziła, a zmarła w tysiąc dziewięćset czterdziestym, prawie sto lat. I tu jest więcej takich nagrobków. Nie wiem, co to jest i dlaczego to jest w takim stanie. tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy. Tutaj nic nie jest napisane, co to jest. Ale wygląda jak jakiś grobowiec. A tam Monia z Meszonem. Pilnują rowerów.
No, meszą zwłaszcza.
Dobra, jedziemy dalej.
My już jesteśmy pod domem, wróciliśmy do Gliwic. To był bardzo fajny weekend.
Tak, jeśli podobał Wam się ten filmik, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakiekolwiek przemyślenia, pytania, komentujcie pod filmikiem. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco, bo pojawią się oczywiście nowe filmiki.
I do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!
Cześć!